Taniec z modlitwą idą w parze. Po raz kolejny udowodnią to w parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Dębicy Latoszynie. Bal Wszystkich Świętych już w najbliższą sobotę, dziewiątego listopada. Jak mówi proboszcz Piotr Grzanka, to wyjątkowa okazja nie tylko do uczczenia świętych.
Zachęcić młodzież do tego, aby zapatrzyła się na osoby, które dziś nazywamy świętymi, błogosławionymi, które są dziś w niebie. Będzie to taka zabawa połączona z modlitwą, czy modlitwa z zabawą, aby właśnie też uwielbić Pana Boga poprzez udział we mszy świętej, poprzez modlitwę, a zarazem też i, i, i spojrzeć, że ci święci tacy normalni też żyli tak jak my i można też tam się dostać do nieba.
Najpierw msza święta o godzinie osiemnastej. Podczas nabożeństwa będzie możliwość ucałowania relikwii. Po wspólnej modlitwie zabawa taneczna w domu parafialnym. Bal Wszystkich Świętych potrwa od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy.